No. I co dalej?
Musi potem tak, te blaszki wziąć z powrotem, wyciągnąć blaszkę, wyciąga panel, kładę z powrotem, daję blaszkę i zagina z powrotem. I wszystko.
A, kurwa, to tej blaszki nie umie zagiąć, odgiąć.
No to musi no te ząbki do środka wciąć i do góry wyciągnąć.
No, to pokaż, to pokaż. No.
To musisz dupnąć się Damian.
Poczekaj, poczekaj, żeby to było widać. No. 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 No.
I wyciąga. Podważyć jak nie idzie.
No.
Bo... Czekaj, bo tak śmieszczę. No ty torbo. Chodziłeś. Popatrz się teraz i... O!
No.
Ten panel masz tu. Wyciąga.
No.
Proszę.
No.
Potem wkłada i to samo. Zjeżdża na dół i zagina z powrotem. Blaszki.
No.
I to mu wszystko.
No.
Większej filozofii tu nie ma.
Dobra.